Witamy w Muzeum Uzbrojenia, oddziale Wielkopolskiego Muzeum Niepodległości. Jednym z wiodących tematów naszego muzeum są walki o Poznań. Trwały one ponad miesiąc i zakończyły się dwudziestego trzeciego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Z tej okazji przygotowaliśmy dla Państwa serię krótkich filmów, w których zaprezentujemy broń używaną przez obie walczące, e, strony. W poprzednim odcinku tej serii skupiliśmy się na karabinach powtarzalnych używanych przez żołnierzy w czasie bitwy o Poznań w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. W tej części skupimy się na wybranych jednostkach broni krótkiej, e, które mogły pojawić się w rękach wa-, obu walczących stron. Przed nami sześć jednostek broni. E, wybraliśmy trzy typowo niemieckie i trzy typowo radzieckie, chociaż ta konstrukcja, czyli Mauser C dziewięćdziesiąt sześć, mógł występować, y, jakby po obu stronach. E, o nim przygotujemy osobny materiał taki szczegółowy, podobnie o rewolwerze Nagant tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć i pistolecie T T wzór trzydzieści trzy. Te pistolety znacie Państwo z naszych wcześniejszych filmów, ale w porównaniu warto je również przedstawić, mianowicie pistolet P zero osiem, zwany Parabellum albo Luger, Walther P trzydzieści osiem i Browning High Power. W tej części również zajmiemy się, e, w pierwszej kolejności amunicją, jaką te pistolety były zasilane. Pistolety i rewolwer, czyli mamy amunicję dziewięć na dziewiętnaście milimetrów Parabellum, czyli typową amunicję używaną przez armię niemiecką do, e, pistoletów i pistoletów maszynowych. E, I tutaj mamy, e, przynajmniej trzy konstrukcje niemieckie, które taką amunicją zasilane. Pistolet P zero osiem, pistolet Walther P trzydzieści osiem i Browning H P. Ciekawa sprawa jest związana z Mauserem C dziewięćdziesiąt sześć. Tutaj mamy dokładnie wersję tak zwaną czerwoną dziewiątkę. Jak zobaczycie Państwo okładki, znajduje się na nich dziewią-, dziewięć, duże. I to jest pistolet, który był dostosowany do amunicji właśnie dziewięć na dziewiętnaście milimetrów Parabellum.
Ale występował też pierwotnie w innej wersji. Początkowo była to, był zasilany amunicją siedem sześćdziesiąt trzy, a następnie Rosjanie wprowadzili tego typu amunicję, czyli siedem sześćdziesiąt dwa na dwadzieścia pięć, czyli taką amunicję, jak tutaj widać. I ona była stosowana właśnie w Mauserach C dziewięćdziesiąt sześć oraz w pistoletach T T, czyli takich jak ten. Oprócz tego oczywiście stosowano ją w pistoletach maszynowych, ale o tym będzie inny odcinek. I został nam na koniec rewolwer Nagant tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć i on był zasilany taką specyficzną amunicją siedem sześćdziesiąt dwa na trzydzieści osiem R, czyli z wystającą kryzą, z pociskiem, który schowany jest wewnątrz łuski. Ale szczegóły jakby poznacie Państwo w filmie, gdzie skupimy się i dokładnie omówimy właśnie rewolwer Nagant. Teraz omówimy w taki ogólny sposób wybrane na potrzeby tego filmu konstrukcje strzeleckie. Filmy o Browningu H P, Waltherze P trzydzieści osiem, pistolecie P zero osiem Parabellum znajdziecie Państwo już na naszym kanale i linki do nich znajdą się w opisie niniejszego filmu. A szczegółowe filmy na temat pistoletu T T trzydzieści trzy, Naganta tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć i Mausera C dziewięćdziesiąt sześć przygotujemy w najbliższym czasie i również będzie można je zobaczyć. Teraz porównajmy. Spróbujemy się skupić na tym, w jaki sposób ta broń była zasilana, w jaki sposób odczuwam, i to będzie subiektywny aspekt, broń, kiedy wezmę ją do ręki, co sądzę o przyrządach celowniczych. Pokażemy też Państwu, w jaki sposób działa mechanizm kurkowy i systemy, jeżeli o, oczywiście występuje taki mechanizm, i systemy bezpieczeństwa w takiej broni. Warto dodać, że masa tych pistoletów jest mniej więcej podobna, ważą mniej więcej około kilograma, kiedy są za, też może trochę mniej, ale jest ona zbliżona. Zaczynamy od Browninga H P. Broń zasilana z wymiennych magazynków o pojemności trzynaście sztuk amunicji i odkładam z boku magazynek, porównamy później wszystkie podobne magazynki. Broń dość wygodnie leży w moich rękach. Posiada dość czytelne przyrządy celownicze. Teraz jeszcze w taką stronę, bo może się uda pokazać, jak to wygląda. Posiada mechanizm kurkowy pojedynczego działania, czyli przed strzałem należy, jeżeli mam broń załadowaną, odciągnąć kurek w tylne położenie lub przy przeładowaniu broni zostaje on w tylnym położeniu. I teraz tutaj znajduje się dźwignia bezpiecznika. Jeżeli ją uniesiemy, broń jest zabezpieczona, można bezpiecznie przenosić ją z nabojem wprowadzonym do komory nabojowej i żeby oddać strzał, wystarczy tylko, wystarczy tylko zwolnić bezpiecznik i ściągnąć język spustowy, broń Oddałaby wtedy strzał, jeżeli byłaby załadowana. Kolejna konstrukcja to Walther P trzydzieści osiem. Również dość wygodnie leży w mojej dłoni. Zasilana jest z ośmionabojowych magazynków pudełkowych. Tak wygląda magazynek do Walthera P trzydzieści osiem. Te otwory, które znajdują się z boku, pozwalają określić ilość amunicji, która znajduje się w magazynku, jeżeli oczywiście jakieś naboje się znajdują. W tym mamy, wypadku mamy pusty magazynek. Ta broń posiada nowoczesne systemy bezpieczeństwa, między innymi samoczynną blokadę iglicy. Posiada nastawny bezpiecznik skrzydełkowy. Żeby zabezpieczyć broń, ściągamy bezpiecznik w, w, w takie położenie, odbezpieczamy w taki sposób i bezpiecznik pełni również funkcję zwalniacza kurka. I teraz powiem, jak to działa. Przy okazji opowiem o mechanizmie kurkowym. Tutaj mechanizm kurkowy jest podwójnego działania, czyli podobnie jak w Browningu H P można odciągnąć kurek w tylne położenie lub w taki sposób ręcznie, albo przy przeładowaniu broni on właśnie pozostaje w tylnym położeniu. Można zwolnić napięty kurek właśnie dźwignią bezpiecznika. Jeżeli przełączę bezpiecznik właśnie w pozycję broni zabezpieczonej, kurek został zwolniony i w ten sposób można bezpiecznie zwolnić kurek. I broń posiada również mechanizm podwójnego działania, czyli ściągam język spustowy i proszę zobaczyć, kurek zostaje odwiedziony i w pewnym momencie zwolniony z napięcia i gdyby broń była załadowana, padłby strzał. Oczywiście przy takim ściąganiu języka spustowego i napinaniu jednoczesnym kurka wymaga, wymaga, wymagana jest większa siła, którą musimy oddać na język spustowy. Przyrządy celownicze są tutaj również czytelne, nowoczesne. Kolejna konstrukcja to P zero osiem o charakterystycznym kształcie, zasilana z wymiennych ośmionabojowych magazynków pudełkowych. W taki sposób one wyglądają. Broń nie posiada mechanizmu kurkowego, tylko wewnętrzny mechanizm bijnikowy w postaci iglicy podpartej sprężyną, więc tutaj nie wiemy, czy ten mechanizm jest napięty, czy nie napięty. Jedyne, co możemy określić, czy w komorze nabojowej znajduje się nabój. Kiedy pazur w wyciągu jest uniesiony, to można właśnie sądzić, że w komorze nabojowej znajduje się albo pełen niewystrzelony nabój, albo sama łuska. Broń posiada bezpiecznik nastawny w postaci tej dźwigni. Teraz broń jest odbezpieczona. W takim położeniu broń jest zabezpieczona i tutaj widać z boku właśnie napis, który nas o tym informuje. E, tutaj warto pokazać sposób przeładowywania tej broni. Mianowicie to jest zamek, tutaj znajdują się dwie dźwignie kolankowe i żeby broń przeładować, musimy je odciągnąć w taki sposób i puszczając właśnie Jakbyśmy mieli w magazynku amunicję, broń zostałaby przeładowana i nabój wprowadzony do komory. Broń leży w ręce dość wygodnie. Tutaj warto zwrócić uwagę, proszę zwróćcie Państwo uwagę na mój palec wskazujący, który znajduje się w linii lufy. I to jest charakterystyczne właśnie w tej konstrukcji z uwagi na kąt pochylenia chwytu broni. Przyrządy celownicze są dość ciasne i w porównaniu z Waltherem P trzydzieści osiem czy Browningiem H P trudniej się z tej broni zgrywa przyrządy celownicze. Kolejna konstrukcja to Mauser C dziewięćdziesiąt sześć. W naszym wypadku jest to Mauser C dziewięćdziesiąt sześć, tak zwana czerwona dziewiątka. I tutaj na okładkach chwytu jest wyryta taka dziewiątka, która wypełniona była czerwoną farbą, stąd nazwa czerwona dziewiątka. To oznacza, że ten pistolet zasilany jest nominalnie amunicją dziewięć na dziewiętnaście milimetrów Parabellum, ale i takie pistolety używane były przez Niemców, ale Rosjanie używali podobnych pistoletów amunic-, zasilanych amunicją siedem sześćdziesiąt dwa na dwadzieścia pięć, czyli taką. One nie miały oczywiście tej czerwonej dziewiątki, były dostosowane do zasilania odpowiednią amunicją, reszta była podobna. Ta broń posiada charakterystyczny kształt. Chwyt również jest charakterystyczny. Niektórzy określają nazwa trzonek do szczotki. I tutaj z uwagi na to, że magazynek jest integralny, nie można go wymienić, on znajduje się przed językiem spustowym, ta broń ciąży na lufę, czyli tak ma taką tendencję do opadania, bo ciężar broni jest w ten sposób rozłożony. Ta broń dość, powiedziałbym, że dla mnie jest niewygodna. Mi niewygodnie się ją trzyma, obejmuje właśnie ten chwyt. Żeby z tej bro-, żeby tą broń zasilać, należy wprowadzić do integralnego magazynka po odciągnięciu zamka. On się wtedy blokuje w tylnym położeniu. I amunicję wprowadzamy z łódki nabojowej. Tutaj znajdują się takie występy, o które opieramy łódkę i wciskamy dziesięć sztuk naboi do integralnego magazynka tej broni. Tutaj warto zwrócić uwagę na przyrządy celownicze. Tutaj jako jedyna sztuka broni w naszym zestawieniu ten Mauser posiada skalowany celownik aż do tysiąca metrów z krzywizną w podstawie. Tak to wygląda i możemy sobie, zmieniając nastawy, określać odległość, na którą prowadzimy ogień. Oczywiście strzelanie na tysiąc metrów z takich przyrządów celowniczych raczej nie daje nam pewności, że trafimy w jakiś punkt, no ale może powierzchniowo gdzieś w, w, w takiej odległości yy, uda nam się w coś trafić. Broń posiada mechanizm kurkowy z kurkiem zewnętrznym. Obok znajduje się dźwignia bezpiecznika i ona działa zarówno w położeniu, kiedy kurek jest zwolniony, jak i odciągnięty. Teraz mamy broń zabezpieczoną, w ten sposób broń odbezpieczoną. Kurek możemy odciągnąć ręcznie, albo cofający się zamek również ją, yy, również odciąga kurek. I teraz pokażę Państwu sytuację z odciągniętym zamkiem i yy, kiedy mielibyśmy ładować ten pistolet. Tutaj znajdują się takie występy przed kurkiem. Odciągnę i zamek zostanie w tylnym położeniu, kurek zostanie odwiedziony, a tutaj widzimy wnętrze integralnego magazynka i to, co jest na samej górze, to podajnik tego magazynka. Kiedy wprowadzimy amunicję z łódki, wówczas zamek zostanie zwolniony i możemy prowadzić z tej broni ogień. Przyrządy celownicze można zobaczyć, również są podobne do tych z pistoletu P zero osiem, mniej czytelne niż w Browningu i w Waltherze P trzydzieści osiem. Teraz jedyny rewolwer w naszym zestawieniu, mianowicie rewolwer Nagant tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć. Ta broń jest zasilana z bębna, jak to rewolwer, o pojemności siedmiu nabojów. I żeby taki rewolwer naładować, musimy od, tutaj otworzyć taką pokrywę bębna. Wtedy zyskujemy dostęp do komór nabojowych w bębnie i pojedynczo ładujemy naboje do bębna, a po wystrzeleniu ich można posłużyć się takim rozładownikiem, czyli takim pręcikiem, który jest tutaj ukryty i pozwala on na łatwiejsze rozładowanie komór, ponieważ łuski mają tendencję do pęcznienia i trudno je wyrzucić z broni po prostu grawitacyjnie. W ogóle rewolwer w tym zestawieniu będzie najwolniejszy do, do, do ładowania, ponieważ właśnie pojedynczo musimy ładować bęben i rozładowywać go. Broń posiada przyrządy celownicze, które wyglądają w taki sposób. Są dość wąskie, ale i tak chyba więcej światła w nich jest niż w P zero osiem Mauserze C dziewięćdziesiąt sześć. Charakterystyczny chwyt, również podobny do tego z Mausera C dziewięćdziesiąt sześć, ale moim subiektywnym zdaniem wygodniejszy. Tu po prostu jest więcej miejsca, łatwiej mi ulokować palec środkowy w tym miejscu i ta broń po prostu wygodniej leży w ręce niż Mauser C dziewięćdziesiąt sześć. Mechanizm kurkowy podwójnego działania, czyli możemy kurek odwieść w tylne położenie i oddać z broni strzał.
albo ściągnąć język spustowy i oddać strzał z samonapinania. W taki sposób to wygląda. I oczywiście, jak to w rewolwerze, przy ściąganiu języka spustowego, proszę zobaczyć, obraca nam się od razu bęben za amunicją. Szczegóły budowy inne pokażemy w konkretnym filmie poświęconym tej konstrukcji. I ostatni broń krótka w naszym zestawieniu, pistolet T T trzydzieści trzy, zwany T T-ką. I tutaj magazynek pudełkowy o pojemności ośmiu sztuk amunicji. Z boku również znajdują się otwory inspekcyjne, które pozwalają określić ilość amunicji w magazynku, jeżeli on jest w pełni albo w części załadowany. Broń jest dość zwarta. Chwy-, kąt chwytu może nie jest tak wygodny jak w innych pistoletach, które były omawiane. Przynajmniej chodzi mi, mam tam na myśli Browninga, Walthera czy P zero osiem, ale broń jest dość dobrze leży w ręce. Przyrządy celownicze są chyba lepsze niż w Nagancie i Mauserze C dziewięćdziesiąt sześć i w P zero osiem, ale gorsze niż w Waltherze P trzydzieści osiem i w Browningu H P. Broń posiada mechanizm kurkowy, i tutaj kurek, tak dość ukryty, pojedynczego działania, czyli działa on podobnie jak w Browningu H P. Czyli odciągamy kurek ręcznie i możemy oddać z broni strzał, albo przeładowujemy broń i kurek zostaje wówczas odwiedziony. Nie mamy tutaj żadnego bezpiecznika nastawnego w postaci takiej dźwigienki, jak na przykład w Browningu, czy w Waltherze, czy w P zero osiem. Natomiast yy, można kurek ustawić na tak zwanym zębie bezpieczeństwa, czyli w takiej pozycji pośredniej pomiędzy kurkiem odwiedzionym a kurkiem w sytuacji, kiedy uderza w iglicę i ona zbija spłonkę w naboju, czyli takiej jak teraz, to jest właśnie ta pozycja pośrednia na zębie bezpieczeństwa. Wówczas również nie można broni przeładować. Żeby to zrobić, muszę odciągnąć kurek do końca i dopiero wtedy możliwe jest przeładowanie broni. Teraz rzućmy jeszcze okiem na magazynki pudełkowe. Tutaj zebraliśmy magazynek od... Zwróćcie Państwo uwagę o tak, że magazynek od Browninga H P jest najgrubszy. Posiada aż trzy, we, może, można w nim zmieścić aż trzynaście sztuk amunicji. Ona jest w dwóch rzędach umieszczona, mimo tego, że mamy jednopozycyjne wyprowadzenie amunicji. Magazynek nie posiada żadnych otworów poza tym na zatrzask, który ustala jego położenie, więc nie jesteśmy w stanie określić, ile amunicji znajduje się wewnątrz, tylko tyle, że coś wystaje nam w szczękach. Magazynek od, od Walthera P trzydzieści osiem i od pistoletu T T trzydzieści trzy posiada otworki z boku. Natomiast od pistoletu P zero osiem znajduje się z boku taka szczelina, również możemy określić, ile znajduje się tutaj amunicji. I te trzy magazynki są jednorzędowe. Amunicja jest w jednym rzędzie, dlatego są o wiele węższe niż w pistolecie Browning H P. I tutaj można sobie rzucić okiem i porównać, jak to wygląda. Warto zwrócić uwagę, że broń krótka nie była tak popularna jak karabiny powtarzalne, które omawialiśmy w poprzednim odcinku. Była przeznaczona głównie dla oficerów, podoficerów czy żołnierzy funkcyjnych, które, którzy właśnie byli wyposażeni w broń krótką, a na przykład byli obsługą karabinów maszynowych, tak jak w wypadku nie, nie, armii niemieckiej. Tutaj staraliśmy się zrobić podział na broń produkowaną czy używaną stricte przez Niemców i Rosjan, ale życie pokazało, że broń krótka stanowiła cenne trofeum i żołnierze jednej i drugiej strony po prostu używali tej zdobycznej broni, która mogła zostać wyprodukowana przez fabryki produkujące dla wrogiej armii. Także produkcja i podział, a użytkowanie historyczne na polu walki nie zawsze idą w parze. Kończąc ten odcinek, zapraszamy Państwa na kolejny materiał, w którym porównamy następne jednostki broni używane w trakcie walk o Poznań w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Zapraszamy.